Wedle tego, co też tutaj twierdzą sprzedawcy, to na Tesli, jeżeli dużo jeździsz, możesz zaoszczędzać nawet do... To jest najważniejsze na koniec, ale jeżeli chodzi o experience, doświadczenie, to na pewno no i tak jest to znacznie mniej niż 70 funtów na pełnym tankowaniu, więc w tym wypadku rzeczywiście można sporo zaoszczędzić. Cześć, z tej strony Dawid Dowbusz i witam Ciebie serdecznie na naszym kanale, gdzie dzielimy się z Tobą wiedzą oraz doświadczeniem prosto od praktyków, czyli nie tylko you can do it, ale przede wszystkim how to do it. W dzisiejszym odcinku poruszymy temat związany, uwaga, nie z nieruchomościami, ale często dostaję od Was zapytania na temat aut, co można wrzucać w koszty, jakie auta są bardziej preferowane i uprzywilejowane, jeżeli chodzi o podatki oraz konkretnie o tym, jak można oszczędzać i jak jeździć dożywotnio nowymi autami, wymieniając je co 4 lata, uwaga, w cenie najmu jednego domu single let, którego kupicie sobie na północy Wielkiej Brytanii. Zapraszam do odcinka. Więc w tym odcinku będzie same mięso. Zacznijmy od tego, jeżeli używamy auta prywatnego na cele związane z naszą firmą. Czyli macie przykładowo firmę związaną z nieruchomościami bądź jakąkolwiek inną i na tą firmę nie macie kupionego żadnego auta służbowego, ale używacie własne auto prywatne. Więc co dzięki temu możemy uzyskać? Między innymi, jeśli korzystamy z prywatnego pojazdu do celów służbowych, mamy prawo ubiegać się o kwotę wolną od podatku od swojej firmy za wszystkie przebyte mile służbowe. Podróż będzie kwalifikowała się jako podróż służbowa, jeżeli jest podejmowana w całości i wyłącznie w celach biznesowych. A jak to jest w stanie sprawdzić ten taxman, to już nie pytajcie mnie. Ale będąc teraz przy zwykłym aucie naszym prywatnym, to jeżeli mamy w użytku vana bądź samochód prywatny i robimy to w celach biznesowych, jeżdżąc z nim, załóżmy załatwiając różnego rodzaju sprawy, to za każdą przebytą milę mamy 45 pensów. Więc przykładowo, jeżeli pokonujecie swoim prywatnym autem 10 tysięcy mil w ciągu roku, to z tego tytułu możecie bez podatku od firmy własnej przelać sobie 4,5 tysiąca funtów. I uwaga, jeszcze raz, nie płacimy od tego podatku, a jest to też koszt dla firmy. Jeżeli przekraczamy te 10 tysięcy mil w ciągu roku, to każda kolejna mila może nam nabijać już 25 pensów od niej. Motocykle jest to 24 pense do 10 tysięcy mil i tak samo powyżej 10 tysięcy i uwaga, nawet jest rower. Jeżeli jeździcie rowerem w celach biznesowych, służbowych, to możecie, uwaga, za rower dostawać również po 20 pensów za każdą milę. A teraz przejdźmy do kolejnego zagadnienia, czyli kupowanie auta na firmę. Jakiego rodzaju samochód daje nam różnego rodzaju uprzywilejowania związane z podatkami. Więc nowy i nieużywany samochód, który nie ma większej emisji CO2 niż 0 na kilometr. W tym wypadku są to oczywiście elektryki. 100% wartości takiego auta możemy sobie wrzucić w koszty. Jeżeli chodzi już o używane auta, w tym i również używane auta elektryczne, niestety mamy już tutaj mocny spadek, jedynie 18% wartości tego samochodu możemy wrzucić sobie w koszty. Nowe lub używane auta, w tym wypadku są to oczywiście auta spalinowe, które mają emisję CO2 nie większą niż 50 gram na kilometr. Możemy wrzucić sobie w koszty 18% wartości takiego samochodu. Jeżeli jest to suma większa niż 50 gram na kilometr, w tym wypadku jedynie 6% możemy sobie wrzucić w koszty. Mówimy tutaj o autach osobowych. Jednym słowem, ewidentnie rząd tutaj wspiera kupowanie nowych elektrycznych aut. Czy jest to dobre, czy nie jest to dobre, nie mi to oceniać. Przedstawiamy tylko, jak wygląda tutaj sytuacja związana z podatkami. Jeżeli kupujemy auto typowo transportowe, tak jak na przykład van, to kupując vana za gotówkę ze swojej firmy lub pożyczkę bankową możemy odliczyć pełną cenę zakupu od podatku, a ponieważ samochody dostawcze kwalifikują się do rocznej ulgi inwestycyjnej, możemy odliczyć pełną wartość pojazdu od swoich zysków przed zapłaceniem podatku. Jeśli firma jest zarejestrowana do VAT, możemy w całości odzyskać podatek VAT zapłacony za zakup tego auta. Oraz oczywiście utrzymanie i prowadzenie służbowego vana również, jeżeli jest owatowane, cały ten VAT możemy w tym wypadku odzyskiwać. Jeśli firma wynajmie pojazd do użytku firmy, ale nie kupi go od razu, możemy zaliczyć miesięczne płatności jako wydatek biznesowy. Dojdziemy na pewno jeszcze do oszczędności i eksploatacji związane z tym konkretnym przykładem, to jest Tesla Model 3, ale zanim do tego przejdziemy, to chciałbym dać również parę porównań. Dla przykładu, jak widzieliście pewnie wcześniej, ja poruszam się autem BMW serii 7 i jeżeli mam kosztowne naprawy, to niestety nie mogę tego wrzucać sobie w żadne koszty, bo jest to moje auto prywatne. Jedyne co, to mogę sobie tylko naliczać mile, jeżeli jeżdżę w sprawach biznesowych dla moich, załóżmy, firm, tak? I Rocznie mogę przez to odzyskać 4,5 tysiąca funtów, być może więcej, jeżeli tych mil zrobiłem więcej niż te 10 tysięcy. A w przypadku auta kupionego na firmę, to już wygląda to znacznie lepiej, jeżeli mamy różnego rodzaju naprawy czy inne koszty związane z eksploatacją tego auta, no to wszystko wrzucane jest już na koszt firmy. A uwierzcie mi, że jeżeli chodzi o BMW 7, jak już mamy to auto nieco dłużej, a w szczególności po okresie gwarancyjnym zaczynają się robić mega kosztowne naprawy, które idą w tysiącach funtów. I tutaj pytanie do Was, z racji takiej, że ja nie jestem ekspertem, jeżeli chodzi o auta, polećcie mi, jakie auto byłoby dobre. Tutaj uwaga, Tesla Model 3 nie wydaje mi się najlepszym autem na spotkania biznesowe. Czy komuś się to podoba, czy nie. Ja kiedyś jeździłem starymi autami, Fiat Punto, gdy zaczynałem w nieruchomościach, potem przerzuciłem się na Ford Focus Kombi z dużym bagażnikiem, żeby po prostu mieściły się tam meble czy lodówki i przyjeżdżając na spotkania biznesowe byłem po prostu traktowany z góry i sami ci przedsiębiorcy mówili mi: Dawid, my Ciebie znamy, wiemy, czym się zajmujesz, więc traktujemy Cię z pełnym szacunkiem, ale uwierz mi, wizerunkowo wygląda to źle, kiedy podjeżdżasz starym Fordem, którego, uwaga, 5 razy laweta musiała zabierać z drogi i mnie po prostu ratować. Więc dajcie mi swoje sugestie co do aut, bo przymierzam się za rok, może za półtora, zmienić swoją również siódemkę na nowe. Być może będzie to siódemka elektryczna, zobaczymy, być może będzie to coś innego. Czekam na Wasze propozycje, na Wasze sugestie w komentarzach i napiszcie, dlaczego dany model byłby dla mnie lepszy. Wracając teraz do tematu, taka mała tylko dygresja, porównanie doświadczenia auta z firmą Tesli kontra BMW. BMW w tym wypadku bije po prostu Teslę bez tak naprawdę większego porównania. Sposób, w jaki traktują Was w BMW, jest tak naprawdę jakby przychodziła do nich rodzina królewska i traktują Was z największym szacunkiem, dbają o to, żeby czas oczekiwania był Wam umilony, przychodzą, podają kawę, herbatę, sprawdzają, czy wszystko jest u Was ok i zajmują się Wami od A do Z. W przypadku firmy Tesla rozumiem, że Elon po prostu chce jak najbardziej obniżać koszty, żeby te auta też były jak najbardziej dla klientów przystępne, ale już w tym wypadku jest do it yourself, czyli wszystko trzeba zrobić samemu, wszystkie aplikacje trzeba zrobić samemu, gdzie w BMW całą robotę praktycznie robili za mnie. Nie jest to tak naprawdę rocket science, nie jest to nie wiadomo jak trudne, jeżeli chodzi o Teslę, ale jednak jeżeli chodzi o BMW, to dbałość o tego klienta daje mi tak naprawdę sporo wygody i przyjemności w tym pierwszym kontakcie. Druga sprawa, no jak sami widzicie, odbiór auta, jeżeli chodzi o ten model, o tą Teslę, musieliśmy przyjechać specjalnie do Manchesteru, nie było możliwości Nie wiem dlaczego, dostarczenia tego auta do Sheffield i odbieramy go gdzieś na jakimś po prostu parkingu, tak? Gdzie w BMW no, jest ta tak naprawdę sytuacja, gdzie czujemy się, jakby to była nasza gwiazdka i czekamy na rozpakowanie tego prezentu, te emocje, tak? I to pamięć, bo tak naprawdę życie też się kręci wokół emocji. Z tego miejsca BMW no, jest na dużo wyższym poziomie niż jest to odbiór gdzieś tam z parkingu. Więc to są takie tylko rzeczy związane z emocjami. No, tak naprawdę ważne jest to, czym się na co dzień poruszamy, czy jest to auto bezpieczne i czy daje nam może ekstra frajdy
Out of all the reindeers, you know you're the mastermind. Run, run, Rudolph, Randolph ain't too far behind. Run, run, Rudolph, Santa's gotta make it to town.
i spełnia nasze oczekiwania. Więc okej, od razu odpowiem, ja tym autem na co dzień nie jeżdżę, to nie jest dla mnie auto. To jest auto dla wybranki serca. Pytanie często zostaje, czy jedzie sama? No jak na razie sama jedzie, przynajmniej po autostradzie. A więc to jest najważniejsze na koniec, ale jeżeli chodzi o experience, doświadczenie, to na pewno BMW w tym wypadku wygrywa. Przejdźmy teraz do oszczędności i eksploatacji tego samochodu. Więc z tego, co tutaj nam mówili ci menadżerowie, to oczywiście my sprawdzimy. Pełne ładowanie takiej Tesli jest to około, uwaga, koszt na dzisiaj 15 funtów. Tak, to jest wedle menadżera z Tesli. My to oczywiście będziemy sprawdzać. Jeżeli chodzi o zasięg tego auta, to jest 370 mil. I pamiętajcie, wszystkie elektryki mają to zawyżone. My się śmiejemy, że to są zawsze podane wyniki, gdy kiedyś się zjeżdżało z górki i auto było w pełni praktycznie wyłączone, wyłączone nawiew, wyłączone ogrzewanie. W tym wypadku wszyscy twierdzą, że realnie 330 mil to auto będzie wyciągać w porównaniu do poprzedniego auta, jakie mieliśmy na naszej firmie, którym jeździła moja żona, BMW i trójka. Było to 180, a realnie było to 130, czyli tak naprawdę no, dużo, dużo mniej niż było w rzeczywistości. Więc jeżeli chodzi o zasięgi, na pewno tutaj ta firma króluje. Przejdźmy dalej. Więc jeżeli chodzi o sprzedawców tej marki, to oczywiście każdy będzie swoje chwalił jak najbardziej. Niektórzy z nich twierdzą, że jeżeli dużo jeździsz, podkreślam, dużo jeździsz, to miesięcznie zaoszczędzisz nawet do 400 funtów. Niektóre źródła tak naprawdę mówią, że zaoszczędzisz 100 funtów miesięcznie. To oczywiście my sprawdzimy. Porównując to auto dla przykładu do auta naszego kamerzysty Opla Astra, to on na pełnym tankowaniu wydaje około 70 funtów i przejeżdża na tym 370 mil, czyli milowo podobnie do tego auta. Menadżer z tej tutaj firmy wspominał, że na jednym ładowaniu, pełnym ładowaniu wydają około 15 funtów na ten konkretny model. Więc to też oczywiście będzie również do sprawdzenia, no ale sam fakt 15 funtów, a 70 funtów, no to jednak robi to na pewno różnicę, nawet gdyby było to dwukrotnie więcej, nie 15, a 30, no i tak jest to znacznie mniej niż 70 funtów na pełnym tankowaniu. Więc w tym wypadku rzeczywiście można sporo zaoszczędzić. Wybacz, że przerywam Ci materiał, ale jest bardzo duża szansa, że możemy Tobie pomóc albo możemy sobie nawzajem pomóc. Wysłuchaj tylko tych 6 punktów, które chcę Ci przekazać. Pierwszy z nich jest to usługa deal sourcingowa, gdzie pomagamy inwestorom, którzy nie mają czasu znajdować nieruchomości, remontować i zajmować się ich najmem. Stąd też stworzyłem szereg firm, które mogą Was przeprowadzić od zakupu nieruchomości od A do Z,
czyli znalezienie nieruchomości, remont, najem oraz dostarczenie wszystkich niezbędnych certyfikatów,
gdzie inwestor nie musi się tak naprawdę niczym martwić.
Punkt drugi. Są to moje autorskie warsztaty, gdzie
na własnym doświadczeniu, przechodząc tak naprawdę od pierwszych nieruchomości na wynajem do projektów deweloperskich, zacząłem również uczyć ludzi, jak mogą sami zacząć budować swoją niezależność finansową. Dowodem na sukces naszych absolwentów są ludzie, którzy występują na tym kanale na YouTubie, gdzie mają już portfolio nieruchomości na wynajem nawet po kilkanaście nieruchomości, które zbudowali w zaledwie parę lat. Trzecim punktem są warsztaty rent to rent, czyli dla tych osób, które nie mają kapitału, żeby zacząć inwestować na rynku nieruchomości, bądź go mają bardzo niewiele. Są to autorskie warsztaty jednego z naszych wykładowców, który jest ekspertem w tej dziedzinie i uczy Was, jak w legalny sposób budować niezależność finansową poprzez podnajem nieruchomości. Również absolwenci warsztatów Rent to Rent występują na tym kanale. Punkt czwarty, JV Joint Venture. Jeżeli posiadasz kapitał 800 tysięcy funtów do paru milionów funtów, to jest możliwość wspólnego działania ze mną, gdzie razem zakładamy spółkę. Ja jestem tą stroną aktywną, gdzie wraz z moim zespołem szukamy Najlepszych okazji inwestycyjnych są to często większe projekty bądź projekty deweloperskie. Ty jesteś osobą całkowicie bierną. W tym wypadku w pierwszej kolejności cały kapitał musi zostać zwrócony Tobie, a już po tej spłacie z kolejnymi przyszłymi zyskami dzielimy się wedle udziałów. Punkt piąty, zostań jednym z naszych czempionów. Przez to, że cały czas rosną moje działalności, cały czas rekrutujemy, więc jest duża szansa, jeżeli zostawisz CV, że w niedalekiej przyszłości się z Tobą skontaktujemy. A kogo potrzebujemy? Potrzebujemy ludzi do firmy remontowej, czyli fachowców, brygadzistów bądź project managerów, do agencji najmu, do social mediów, marketingu czy nagrywania bądź montażu filmów oraz do deal sourcingu, gdzie Twoim zadaniem będzie wyszukiwanie okazji inwestycyjnych.
Do zarządzania nieruchomościami.
Uwaga, w sprawie rekrutacji przyjmujemy osoby tylko z doświadczeniem. Punkt szósty. Książka mojego autorstwa Śladem Fortuny jest już dostępna na Amazonie, gdzie została bestsellerem. Jeżeli interesuje Cię tematyka związana z biznesem, z rozwojem, z podejściem też tak naprawdę do życia i to, co może spotkać nas w przyszłości, to na pewno ta książka będzie dla Ciebie dobrą lekturą. Dziękuję Ci za Twoją uwagę i wracajmy do materiału. Rzeczywiście można sporo zaoszczędzić. Jeżeli byłoby to tyle, ile mówi menadżer, to miesięcznie, jeżeli więcej jeździmy i tankujemy auto przynajmniej 4 razy, to w tym wypadku zaoszczędzałoby się to między 220 a 240 funtów, czyli rocznie ponad 2000 funtów, jeżeli te liczby są oczywiście prawdziwe.
Więc jeżeli chodzi o kwestię zakupu tego auta, to było ono wzięte na finance, czyli było finansowane przez pożyczkodawców, którzy byli poleceni na stronie Tesli. I uwaga, przez to, że niebawem wychodzi nowy model, do końca października była super oferta na istniejące też nowe modele trójki na 0% APR, czyli oprocentowanie wychodziło 0%. Musieliśmy w tym wypadku wpłacić zaliczkę w wysokości 5000 funtów i rata miesięczna przez najbliższe 4 lata jest to około 480 funtów. Po tych 4 latach możemy oczywiście wykupić to auto, bądź po prostu oddać i wziąć kolejny, nowszy model. To już zależy od Was, co Wam się lepiej opłaca.
Gwarancja na takie auto mamy na 4 lata, tak więc się nie stresujemy i nie przejmujemy żadnymi naprawami. To jest dosyć ważne, bo jeżeli prowadzicie biznes, prowadzicie działalność, to nigdy nie wiecie, kiedy to auto się zepsuje, a oczywiście zawsze się psuje wtedy, kiedy go potrzebujecie. No i w tym wypadku nie mamy tego stresu, tak? Mamy 7 lat gwarancji na baterię, 7 lat gwarancji na rdzę oraz 7 lat gwarancji na drive unit. Pierwsze MOT, czyli ten tak zwany tutaj przegląd Wielkiej Brytanii, jest dopiero po 3 latach użytkowania. I tak jak Wam wspomniałem przed chwilą, jest brak stresu związany z mechanikami. Dla przykładu, gdy ja jeździłem starym Fordem, to niestety często się psuł, często zawodził i w momencie, gdy raz jechałem z rodziną, Po prostu to auto umarło na środku drogi. Wtedy stwierdziłem, że to już jest koniec i czas zmienić jego na lepszy model, tak? To samo miałem z pierwszym autem Fiat Punto i mamy takie żartobliwe powiedzenie, że każdego ranka nie wiedzieliśmy, czy to auto odjedzie, czy odleci. Mało tego, mieliśmy takie sytuacje, że gdzieś przeciekało i zawsze musiałem stawać autem przodem do góry, żeby woda, która nam się dostawała gdzieś może przez szyby, nie leciała nam na przednie siedzenia, tylko do bagażnika albo na siedzenia tylnie, bo w innym wypadku musieliśmy jechać z mokrymi, za przeproszeniem, tyłkami. Rata miesięcznie za ten konkretny samochód jest to 482 funty i po 4 latach zwyczajnie musimy to auto albo oddać, albo wykupić. Ja powiem Wam szczerze, że w wielu przypadkach nawet się nie opłaca tego auta wykupić, bo będzie ono warte tyle, ile jest warte załóżmy na rynku wykupienie już tego samochodu, a może już być taka sytuacja, że powyżej tych 4 lat, kiedy traci to auto gwarancję, tak jak ja miałem w swoim BMW 7, które po prostu kupiłem, no dochodzą potem bardzo kosztowne naprawy, tak? I zwyczajnie, gdybym dzisiaj był mądrzejszy o tą wiedzę, ja bym po prostu po 4 latach pozbył się tego auta, kiedy już mu zniknęła gwarancja, zamiast mieć je kupione na osobę prywatną, na siebie i ponosząc dodatkowe koszty z tym autem związane. Jeszcze taki mały tip na koniec. Jeżeli macie auto elektryczne, to możecie się skontaktować z własnym dostawcą energii po to, żeby mieć na przykład tą energię tańszą wieczorami, wybrać taką taryfę, a auto można ustawić z pozycji aplikacji, podłączając je, załóżmy je pod domem, o której godzinie ma tą energię pobierać do ładowania. I możecie sobie tak ustawić, żeby po prostu była ona najtańsza, a najtańsza jest oczywiście w nocy, kiedy wszyscy śpimy. Podsumowując, jeden tak naprawdę, wracając do nieruchomości, jeden single let, uwaga, jeden single let w waszym portfolio może sprawić to, że do końca życia będziecie jeździć cały czas nowymi autami. Nawet jeżeli ceny tych aut idą w górę i te miesięczne opłaty macie coraz większe, to i tak nie zmienia to faktu, że czynsze też idą cały czas do góry, więc ta tak naprawdę w porównaniu do tego, jak mamy tą i trójkę już 4 lata i teraz bierzemy tą Teslę, tu się nam nic nie zmieniło, dalej jeden single let, który jest kupiony na północy Wielkiej Brytanii, w 100% pokrywa nam koszt związany z autem, dzięki czemu możemy tak naprawdę do końca życia, jeżeli chodzi o auto firmowe, jeździć w sprawach firmowych nowym autem, zwyczajnie za 4 lata znowu je zmieniając. Jeżeli ten odcinek miał dla Was wartość, jeżeli zgadzacie się z czymś bądź się nie zgadzacie, to oczywiście zostawcie komentarze. Pamiętajmy o tym, żeby szanować i respektować innych użytkowników, którzy dzielą się swoimi przeżyciami i swoją wiedzą oraz doświadczeniem. Utrzymajmy kulturalną rozmowę i zostawcie komentarze, polubcie bądź udostępnijcie ten materiał. Na pewno nam w tym pomożecie. Dziękuję, pozdrawiam Was i życzę samych sukcesów. Cześć!
Mateusz! Mateusz, nie w aucie. Ale mi ścierpła noga. Czekaj, bo za długo już tak siedzę. Ale ten, czekaj, bo odeszła mi krew z nogi. <laughs> Weronika będzie miała przebitki. <laughs> Dobra. O, czekaj, musi mi krew, bo już tak mi ścierpła. Okej, dobra, już czuję, że dochodzi. Krew oczywiście do nogi. Daje nam jaki typ. W zależności od tego, jak bateria ci siada?
Nie.
Otworzyć?
Parują szyby mega.
Mhm. O, dobra. A, czekaj, czekaj, bo mi znowu noga ścierpła. Całej nogi w ogóle nie czuję. Tak mi cierpnie. Typowych aut, tak jak... Teraz przejdźmy tylko. Niech mi tam krew zejdzie. O, już schodzi. Naprawdę, tak się, słuchajcie, poświęcamy dla was. A, żebym ja nogi przez to nie stracił. <laughs> Żeby tutaj content był. Dobra, taki żarcik, taki suchar. Dobra, ale nie, no czekaj, bo jeszcze mi ta krew nie zeszła. Ty, no naprawdę zesztywniała mi noga, nie? Ale zesztywniała. Taka śmieszna tęczowa Tesla, co? Przy wejściu. Stop. Dobra, okej.